Kolejny dzień na szkolnej. Cholera jasna.
Jak ona tam gada, ja nie słyszę, bo ona jak, jak suka nakręcona gada.
No. Jaka suka, ty jesteś kurwa pies.
A ty kto?
No. Dobrze kurwa.
Byk jesteś, kurwa, ryczysz do niej.
Czekaj kurwa, zaraz się ubieram, wychodzę z domu kurwa i oddam ci klucza.
Przestań, kurwa, tam gadać, ten kobieto, a to, a to kurwa gadać jak, jak tatarka nakręcona, ty, i tylko kurwa, i tylko kurwa nagrywasz.
Zamknij to pizdę kurwa, kutasie pierdolony. Tak kurwa, jebany dziadu kurwa. Policyjna kurwa.
I Ja jestem mlecznym człowiekiem.
No.
Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
Święta, nie święta.
Zamknij kobieto tą, później będziesz gadała z nim. Zaraz do niej to ci powiem prawdę.
Weź zamknij pizdę to kurwa swoją, kurwa, jadaczka.
A ty chuje zamknij.
Się prujesz kurwa.
Pięciocentymetrowego, że nawet kurwa do pizdy chuje nie włożył. Naszej mamy.
Ta o! Mogę ci kurwa mordę wpierdolić kurwa i zapchać twoją mordę.
Zamknij swoją mordę, bo ci kurwa naszczę. Tu patrzę.
No widzicie, o! To nie będzie ś- nie, na Sylwestra tutaj nie będzie mnie, kurwa pierdolony pajacu, kurwa.
Dobra, dawaj, dawaj.
Nie będziesz
Poczekaj.
Ile
kurwa mnie kurwa
No
będę czekać?
przezywał.
nagrywam, no! No nagrywam. To już nagrywam, cały czas nagrywam.
Szanowny panie Krzysztofie i majorze, cieszę się, że mogę do pana napisać i mam
Jo, jo.
Będziesz moja tylko, moja.
nadzieję, że jest pan zdrowy, naj, najedzony, wys, wyspany i namuchany, czyli po prostu szczęśliwy. Doskonale realizuje pan nasz tajny plan.
Co?
To on. Wyrażając moje zalecenia w niedługim czasie ten król zmieni miejsce zamieszkania.
Nie, nie jestem opiekunem.
I albo zobaczy się e, z Leonardą i z Bogusiem i innymi, albo chociaż w- ląduje w domu pomocy społecznej.
Ja chcę się troszczyć tobą.
Ech, zaoszonym rygorem. Zwracam jednak uwagę, aby nie wychodził pan pod płot sąsiada
Co będziesz chciała, to wszystko ci zrobię, żeby ci było wygodnie.
e, Kargula już o godzinie 16, bo jeszcze nie jest aż tak ciemno, ale co najmniej o godzinie 21, jak bęben i ostatni chuj polski będzie już spał.
Słucham?
Polecam, polecałbym także, aby Kargul pakował trutkę na szczury coś nieprzemakalnego. Może worki foliowe. Ech.
No listy dostaję Listy czytam.
Albo w jakieś pudełko. Nie należy też cie, e, czekać, aż herbatka knur, Knurowicza ostygnie. Ale wsypa, wsypywać trutkę jak najszybciej. Jak baleron się odwróci albo pójdzie srać, a można też powiedzieć mu, że widzowie kręcą się koło bramki.
A teraz w pracy jesteś, tak?
Wtedy spojrzy w komputer, win, winszują też pomy, pomysłu, aby poprzecinać wieprzowini, wieprzowi przewody hamulcowe w aucie, tak jak pan powiedział, cytuję, gazu doda i całe te i po prostu rozbije się od razu na cmentarzu.
A co tyle czasu? A czym ty się jeszcze tam zajmujesz? Możesz mi powiedzieć?
To i pogrzeb będzie tańszy. I właśnie na ten temat chciałbym powiedzieć, planujemy także podrzucić na posesję jakiegoś psa.
No to ja bym przyjechał, to bym tam zrobił bigos z mandarynkami, żeby przetestowaliśmy by tego.
Zgadzamy się, aby pan od razu zadzwonił na policję. Pies będzie brudny, <clears throat> specjalnie bez posiłku.
I będziemy te whisky pili.
Od jakiegoś tygodnia, a więc jak tylko policja i Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami to zobaczą, to będzie surowa kara. Za to wyciągnięta. Dobrze, że zapychasz temu ka e, kandydatowi na kandydata z sedes starymi skarpetami.
O, o, spytaj się, czy mnie u, uwielbiają oglądać.
Za, zapychasz mu zamek w furce. Czy to nie wspaniałe, że na całej posesji rozmieszczane są ka kamery? I tak naprawdę to nikt ci, drogi Wojtku, o- nic nie podejrzewa. Cieszymy się, że dotarła twoja konto, na twoje konto przelew w wysokości 36 tysięcy złotych.
Ja, ja. No to jak przyjedziesz, to następnym razem
Dużo!
To, do jego?
pojedziemy.
Tak, dużo! E, złotych.
I, a, a razem w pokoju będziemy spać.
Za to, że tak wspaniale dla nas wyrabiasz. Jak tylko przejm, przejmiemy prezydencką posiadłość, to otrzymasz obiecane i potwierdzone u notariusza 19% wartości działki, domu oraz budynków gospodarczych, a także samochodów wszelkich innych wartości przedmiotów.
Też. Będę cię masował. Będę cię masował od dołu do góry. Wyliżę ci każdy, każdy część ciała.
Około 10 lat temu powstał pomysł utworzenia Muzeum Podlasia.
Cipeczkę tak ładnie.
W końcu he, będziemy mie mieli dobrą ro, ro, lokalizację do jego postawienia.
No to jesteś, chcesz być ze mną, to
Serdecznie pozdrawiam. Mecenas Jacek
Czyli on dostał 36 tysięcy?
Co?
36 tysięcy, tak?
Nie słyszę. Jak ona tam gada, ja nie słyszę, bo ona jak, jak suka nakręcona gada.
36 tysięcy.
Jaka suka, ty jesteś kurwa pies.
A ty kto?
No. Dobrze kurwa.
Byk jesteś, kurwa, ryczysz do niej.
Czekaj kurwa, zaraz ci ubieram, wychodzę z domu kurwa i oddam ci klucza.
Przestań, kurwa, tam gadać, ten kobieto, a to, a to kurwa gadać jak, jak tatarka nakręcona, ty, i tylko kurwa, i tylko kurwa nagrywasz i, i wrzucasz kurwa na, e, do internetu wrzucasz, tak?
Zamknij to pizdę kurwa, kutasie pierdolony. Tak kurwa, jebany dziadu kurwa. Policyjna kurwa. Nie, to nie w internecie jest.
Ja wiem ciebie, kobyłko ty, diabelska ty.
Kobyłko, o, kobyłko, widzisz, on wszystkich obraża.
Zamknij może tam i nie dzwoń do jego. Bo jak chcesz wiedzieć, to przyjedź buteleczki białe za, za, zawieź, kurwa, nie będziesz tu, a, a nie kurwa będziesz kurwa dzwoniła do jego, a ty tylko jak kobyła rżysz do giera.
Zamknij to pizdę, kurwa.
Kobyło jesteś!
No to widzisz, on, on wszystkich obraża. No osioł jest.
Kobyła jesteś!
Nic ci nie zrobiłam, Krzysztofie Kononowiczu.
Tylko ha, ha, ha umiesz, kobyło.
Jesteś super osobą publiczną.
Nagrywaj ją, nagrywaj. Będziesz kurwa nagrana teraz. Wiesz, jak, jak kobyła będziesz nagrana na, na dwóch kamerach.
Nie wolno. Sam wczoraj mówiłeś, bez zgody nie wolno nagrywać.
Widzisz, on to wszystkich tak obraża.
Ech. O, a ty nie obrażasz mnie.
O, o ty zacząłeś, przepraszam bardzo. Ja, ja chcę porozmawiać z kobietą.
Ja powiem, przestań już. To wejdź i rozmawiaj sobie.
A ja, kurwa, co ja zameldowany jestem na stałe, ja nie będę na podwórku Mars.
A nie będziesz kurwa tutaj, e, jak ja dzwonię gdzieś z kim rozmawiać, to co na mnie mówisz? Zamknij gębę, zamknij wszystko.
To, weź ty, kurwa, Iwany.
Kurwa. Ja będę też, jak coś będzie dzwonić do mnie, a, a, a będziesz nagrywać, też będę nagrywać. Też będę, kurwa, e, rozmawiać i powiem, zamknij cię.
No bo taki jest tu, kurwa.
Właśnie ty taka jesteś. Wyściekana.
Do mnie. Nie mów tak do mnie.
Ty jesteś Niemkinia jak z dupy u mnie ksiądz, jak, jak ksiądz jestem, ale z dupy gówno wyłazi.
O, o, o.
Ty kurwa z Niem Niemka jesteś. Wiesz co kobie, kobieto, przestań robić z człowieka umysłowo.
Nie słuchaj tego, zobacz. Popatrz się na niego, kurwa, jak on wygląda. No to kobieta jest.
Witam ciebie, zasrana ty.
No, to jest kobieta, a kurwa nie kurwa jaki.
Witam. Witam. On mnie buziaka przesłała.
No, ty powiedziałeś, że to nie, to nie kobieta. Widzisz, potrafisz tylko obrażać. Ty masz szacunek do ludzi.
Ja, ja poprosiłem tobie, będziesz później rozmawiać.
Jak nie- nie wygadać się, to żyć nie możesz. A później tam lecisz. Wąchać.
Chuj ci to obchodzi, tak, wącham.
A co, kurwa?
Sram.
Dawno ja woreczek wyniosłem do choboka nagrać? Kamerę ty nagram.
To nagrywaj sobie, kurwa, dziadu.
No i buteleczka biała, kurwa.
Dobrze! Opieka będzie w środę, powiem, że ja wyprowadzę się, kurwa, zabierajcie go, kurwa.
Kurwa. Weź kurwa, zobacz, przyjedź kobieto, e, buteleczki białe u jego, a wtedy będziesz dzwoniła do jego, wiesz? Kobieto, zastanów się, Maju ty.
Niczym potem do tego, żeby komuś robić przykrość.
Maju ty.
On to lubi tak.
To proszę,
Właśnie, kto lubi wąchać? Ty!
To zamknij to pizdę, kurwa, jebany, kurwa.
A ty chuja zamknij swego.
Grubo, kurwo.
A ty, kurwa gruba.
To dobrze, kurwa.
Suchy ty.
A ja, o, ja powiem, że o, Gosia wyszła ze szpitala i zaprasza mnie, żeby na Sylwestra przyjechać. Ona była, miała operację serca.
Ech.
Gosia?
Tak.
Goście samocie, której nie ma tej gości. Który tu dawno mnie czołg jedzie.
Ja się martwi już, zmartwiła się.
Prawda?
Zostań może z Krzysiem na Sylwestra, zróbcie, zróbcie jakiegoś lajta czy coś, czy nie wiem. Musicie się pogodzić.
No to no stop, kurwa, to...
O Maja bardzo dobrze mówi, musicie się pogodzić.
A to jak to się godzić? Jak to się godzić?
Musi być zgoda. Niezgoda buduje, znaczy niezgoda rujnuje, buduje niezgoda. Buduje, <laughs> niezgoda rujnuje, buduje zgodę.
Maja nie tak powiedziała. Zgoda buduje, a niezgoda rujnuje, mówi się.
Proszę mnie nie wyciągać za słówka, proszę, cii. Zróbmy medytację teraz. Nic, nikt nic nie mówi.
Daj mi telefon.
A ja chuj ci nie dam ci.
No i widzicie, taka medytacja. Co nie, Jacek? No widzisz?
Ta, ta, ja...
Taka zgoda.
Taka zgoda.
Widzisz, nawet, nawet nie chcę dać porozmawiać z tobą.
Niech. No, to masz!
Widzisz, bo boi się.
Nie, nie, nie dawaj, nie dawaj.
No to masz, będziesz obrażał? Będziesz obrażał?
Nie, bo...
Obrażałeś ostatnio!
Po co, po co?
Obrażałeś, kurwa! Dzików pierdolony, kurwa.
I, i ty nie chcesz dać?
Ale po co ty masz rozmawiać z tą kobietą?
Właśnie.
To do Wojtka dzwoni.
To jest moja przyjaciółka.
O czym ty będziesz rozmawiał?
Ja wiem o czym.
Dobra, nie kłóćcie się. Pozdrawiamy Maję, ja pozdrawiam Maję i uciekam do domu.
No, pozdrawiamy.
To uciekaj.
Uciekam. Skoczę przez płot.
A już 19 zaraz.
Czego to się kłócić, kurde? A ty Krzysiek, dlaczego ty nie dajesz mi porozmawiać?
No to, no stop.
No, dzwoni kobieta do jego. No.
Później my porozmawiamy. A jak ja rozmawiam do, do, z kimś?
A jak rozmawia z...
Czekaj! Ja, on powiedział do mnie, to ja mam prawo odpowiedzieć.
Ona w Niemczech jest i dzwoni. Miała, wo- ma, miała
Ale ona mia miała...
Jeden gada, ani sto.
wolne na chwilę.
Przerwę miała, dlatego zadzwoniła do jego, no.
Tak. Ona pracuje.
Bo w pracy jest, no.
Przepraszam bardzo. A mnie nie wchodzi jej praca. E, ta praca i, i przerwa.
No właśnie. Ale ciebie nikt nie obchodzi, ty całe życie nie pracujesz.
Mnie nie wchodzi. Ja powiedziałem ci lekcji.
Ty masz w chuj w dupie masz pracę.
Ja czytam.
No to czytałeś, przecież nagrałem tobie list.
No.
Chciałeś, żebym nagrał.
Jakie czytanie, przeszkadzanie czytania listów to było.
Dobrze było słychać, bo stałem obok ciebie.
Tak.
Tak.
Po co te krzyki? Jak zakończysz nowy rok, tak i rozpoczniesz nowy rok.
Ja, ja też jak on będzie e, coś nagrywał, też ktoś zadzwoni, też będę.
Ja nie będę nagrywał już.
Be, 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 a to powiem, zamknij, powiem, zamknij się chuju, pierdolony, mam prawo kurwa rozmawiać.
To ja powiedziałem, że jak ja będę przyjeżdżał, to interes zabieram, kurwa, debilu, kurwa, pierdolony.
I, i ludzie różnie mówią na ciebie.
No to, to jest moje, kurwa. Interes jest mój. Ja wyjadę, kurwa, i, i kurwa zabieram, kurwa.
Weź przełącz kurwa na internet na mój chuj.
Bo to jest nerwowe, a nie
Słyszysz? Kiedy przełączysz?
Ale to jego kamery większość.
mój.
No to co ja mam przełączyć?
Kamery niech swoje zabiera.
No to jedno będziesz miał.
Co?
Jedną będziesz miał.
No i jedną będą, od ulicy będzie starczy. A resztę nie zabiera. No i chuj.
To dobrze właśnie. Wyprowadzę się stąd, będziesz miał spokój, kurwa. Nie będziesz, kurwa, non stop gadał, kurwa, na to.
Gdzie ta kurwa Aśka, Baćka, kurwa, z siebie się śmieją, Jołopa.
A dobrze, kurwa, z siebie się, a, a z siebie jest coś, kurwa, się śmieją.
Jołopa się śmieją, kurwa. Jego mać śmieją się.
Co, kurwa, z siebie robią, kurwa?
Ciebie pajaca robią, kurwa.
Wyzwaniają, kurwa, i głupoty gadają, a ty wszystko...
Wszyscy mnie jajkami, kurwa, e, dom, kurwa, kurwa rzucają.
Dobrze, niech rzucają dalej. A to chuj mnie obchodzi.
Wszystko siebie.
Jak ty, kurwa, jak ty, kurwa, im non stop, kurwa, ubliżasz im.
Tam, bo, bo wąchasz, kurwa. Bo wąchasz, kurwa.
Sram, a nie wącham.
Powiedz prawdę, pokaż, nagraj, kurwa, czy siedzę tutaj, wącham, zobaczcie, buteleczka biała, rozpuszczalnik i i tak dalej.
Pierdol się, kurwa. Tak, sram. Tak.
Jeszcze, kurwa, kam, stare, woreczki stare, wszystko stare, kurwa.
A ty powiedz, kurwa, ile ty, ile ludzi ty sprzedałeś, kurwa. Jesteś konfidentem.
Tak.
Maja? Maja dzwoni? Tak?
No.
No to ja już kończymy nagrywanie. Nie będziemy nagrywać. Pozdrawiamy Maję jeszcze raz. Dobranoc.